Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Wola Chrystusa fundamentem życia konsekrowanego. Katecheza świętego Jana Pawła II, wygłoszona 12 października 1994 roku. W dawnych i nowych formach życia konsekrowanego najważniejsze jest to, że rozpoznajemy w nich zasadniczą zgodność z wolą Chrystusa, twórcy rad ewangelicznych i w tym sensie założyciela życia zakonnego oraz każdego analogicznego stanu konsekracji. Jak mówi Sobór Watykański II, rady ewangeliczne są ugruntowane w słowach i przykładach Pana. Niektórzy podawali w wątpliwość istnienie takiej postawy, uważając życie zakonne za instytucję czysto ludzką, zrodzoną z inicjatywy chrześcijan, którzy pragnęli głębiej przeżywać ideał Ewangelii. Otóż jest prawdą, że Jezus nie założył bezpośrednio żadnej ze wspólnot zakonnych, które stopniowo powstawały w Kościele, ani też nie określił żadnych konkretnych form życia konsekrowanego. Pragnął jednak i ustanowił stan życia konsekrowanego jako ogólną wartość oraz jego istotne elementy. Nie ma żadnego dowodu historycznego na to, że stan ten powstał w wyniku późniejszej inicjatywy ludzkiej. Trudno też sobie wyobrazić, by życie konsekrowane, które odegrało tak wielką rolę w rozwoju świętości i misji Kościoła, nie powstało z woli Chrystusa. Badając dokładnie świadectwa ewangeliczne, odkrywamy, że wola ta ujawnia się w nich w sposób bardzo wyrazisty. Z Ewangelii wynika, że od samego początku swego publicznego życia Jezus powołuje ludzi, by szli za Nim. Powołanie to niekoniecznie wyraża się w słowach. Może być po prostu wynikiem wpływu, jaki osobowość Jezusa wywiera na tych, którzy się z Nim stykają. Jak w przypadku pierwszych dwóch uczniów, według relacji Ewangelii Janowej. Będąc już uczniami Jana Chrzciciela, Andrzej i jego towarzysz, wydaje się, że jest to sam ewangelista, zostają oczarowani i jakby pochwyceni przez tego, który zostaje im przedstawiony jako baranek Boży. Idą natychmiast za Jezusem, choć On nie skierował jeszcze do nich ani jednego słowa. Kiedy Jezus pyta, czego szukacie? Odpowiadają pytaniem, nauczycielu, gdzie mieszkasz? Otrzymują wtedy zaproszenie, które odmieni ich życie. Chodźcie, a zobaczycie.
Ogólnie jednak najbardziej charakterystycznym zwrotem wyrażającym powołanie są słowa: pójdź za mną. Ukazują one inicjatywę Jezusa. Do tej pory ci, którzy pragnęli poznać nauczanie jakiegoś nauczyciela, sami wybierali tego, którego uczniami chcieli zostać. Natomiast Jezus przez słowa pójdź za mną okazuje, że to On wybiera tych, których pragnie uczynić swymi towarzyszami i uczniami. Powie wręcz apostołom: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. W tej inicjatywie Jezusa objawia się suwerenna wola, ale również głęboka miłość. Przekaz o powołaniu bogatego młodzieńca pozwala dostrzec tę miłość. Czytamy, że kiedy młodzieniec oświadczył, iż zachowywał przykazania od najmłodszych lat, Jezus spojrzał z miłością na niego. To przenikliwe spojrzenie, pełne miłości, towarzyszy zaproszeniu. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Ta boska i ludzka miłość Jezusa, tak gorąca, że wryła się w pamięć świadka tej sceny, objawia się w każdym wezwaniu do złożenia całkowitego daru z siebie w życiu konsekrowanym. Jak napisałem w adhortacji apostolskiej Redemptionis Donum, odzwierciedla się w niej odwieczna miłość Ojca, który tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Zgodnie ze świadectwem Ewangelii, powołanie do pójścia za Jezusem pociąga za sobą ogromne wymagania. Przekaz o powołaniu bogatego młodzieńca kładzie nacisk na wyrzeczenie się dóbr materialnych. W innych przypadkach podkreśla się bardziej wyrzeczenie się rodziny. Mówiąc ogólnie, pójść za Jezusem znaczy wyrzec się wszystkiego, by złączyć się z Nim i towarzyszyć Mu na drogach Jego posłannictwa. Na to wyrzeczenie wyrazili zgodę apostołowie, co wynika ze słów Piotra. Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Odpowiadając Piotrowi, Jezus wskazuje na wyrzeczenie się dóbr ludzkich jako podstawowy element pójścia za Nim. Ze Starego Testamentu wynika, że Bóg domagał się od swego ludu, by go naśladował przez zachowanie przykazań. Nie formułował jednak nigdy tak radykalnych wymagań. Jezus objawia natomiast swą boską zwierzchność, żądając absolutnego poświęcenia się Jemu, aż do całkowitego oderwania się od ziemskich dóbr i przywiązań. Trzeba jednak zauważyć, że chociaż Jezus określa nowe wymagania zawarte w wezwaniu do pójścia za Nim, poddaje je wolnej decyzji tych, których powołuje.
Nie są to nakazy, lecz zaproszenia lub rady. Miłość, z jaką Jezus kieruje wezwanie do bogatego młodzieńca, nie odbiera mu możliwości podjęcia wolnej decyzji, o czym świadczy fakt, że młodzieniec nie poszedł za Jezusem, gdyż większe znaczenie miały dlań posiadane dobra. Ewangelista Marek zauważa, że odszedł zasmucony. Miał bowiem wiele posiadłości. Jezus nie potępia go za to. Zarazem jednak zauważa, nie bez smutku, że trudno jest bogatym wejść do Królestwa Niebieskiego i że tylko Bóg może dokonać w człowieku owego oderwania, owego wewnętrznego wyzwolenia, które pozwala odpowiedzieć na powołanie. Z drugiej strony Jezus zapewnia, że wyrzeczenia związane z pójściem za Nim zostaną wynagrodzone przez skarb w niebie, czyli obfitość darów duchowych. Obiecuje wręcz życie wieczne w niebie oraz stokroć więcej na ziemi. Owo stokroć oznacza wyższą jakość życia, większe szczęście. Doświadczenie poucza, że życie konsekrowane, zgodnie z zamiarem Jezusa, jest życiem głęboko szczęśliwym. Szczęście to jest współmierne do wierności wobec zamysłu Jezusa. Nie sprzeciwia się temu fakt, że zgodnie ze wzmianką o prześladowaniach, przytoczoną przez Marka w tym samym epizodzie owo stokroć nie uwalnia od udziału w krzyżu Chrystusowym. Jezus powołał również kobiety, by poszły za Nim. Zgodnie z jednym ze świadectw Ewangelii towarzyszyła Jezusowi liczna grupa kobiet. Stanowiło to wielką nowość w stosunku do zwyczajów żydowskich. Fakt ten można wytłumaczyć jedynie świadomym nowatorstwem Jezusa, polegającym także na promocji i w pewnym sensie wyzwoleniu kobiety. W Ewangeliach nie spotykamy żadnego przekazu o powołaniu którejś z kobiet. Jednak obecność licznych kobiet wraz z 12 obok Jezusa wskazuje na dokonany przez Niego wybór, czy to wyrażony otwarcie, czy też milcząco. Jezus ukazuje tu w istocie, że stan życia konsekrowanego, polegający na pójściu za Nim, niekoniecznie jest związany z przeznaczeniem do posługi kapłańskiej i obejmuje zarówno kobiety, jak i mężczyzn, każdego we właściwej mu dziedzinie lub z funkcją przeznaczoną przez Boże powołanie. W grupie towarzyszących Jezusowi kobiet można dostrzec jakby zapowiedź, a nawet pierwszy zastęp niezliczonej rzeszy kobiet, które podejmą życie zakonne lub inne formy życia konsekrowanego w kolejnych stuleciach dziejów Kościoła aż do naszych czasów.
Odnosi się to do kobiet konsekrowanych, ale także do tylu innych naszych sióstr, które naśladują w nowych formach autentyczny wzór współpracownic Jezusa, na przykład jako wolontariuszki świeckie w wielu dziełach apostolskich, w posługach i urzędach Kościoła. Zakończmy tę katechezę stwierdzeniem, że powołując mężczyzn i kobiety do porzucenia wszystkiego i pójścia za Nim, Jezus stworzył stan życia, który rozwinie się stopniowo w Jego Kościele, w różnych formach życia konsekrowanego, przybierającego konkretny kształt w życiu zakonnym, a także dla wybranych przez Boga w kapłaństwie. Od czasów ewangelicznych aż do dzisiaj pozostaje w mocy wola założycielska Chrystusa, wyrażająca się w pięknym i świętym wezwaniu skierowanym do tylu dusz. Pójdź za mną.
Ojcze nasz, w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas na ode złego.